Śliżyki, kisiel z żurawiny czy jeziorne ryby. O to, jakie potrawy znajdą się na wigilijnych stołach, zapytaliśmy przechodniów w Kętrzynie.
Myślę, jak w większości karp, bigosik, dalej chyba trochę 12 dań starają się jednak, żeby na tym stole było, pomimo że czas wiemy jaki jest i jakie koszta produktów obecnie. Ale taki bardzo, bardzo, który mi się kojarzy z dzieciństwem, z młodością, to moi rodzice, moja babcia robiły takie śleziki małe z ciasta. Nie wiem jakie to ciasto było. W każdym bądź razie to były małe kwadraciki, które się podawało na koniec Wigilii ze słodką wodą. To najbardziej, nie wiem czy we wszystkich domach, ale jest to chyba z tego regionu.
Są ryby, są pierożki z kapustą, z grzybami, są, jak one, <laughs> Jezus Maria, i bigos, i uszka, barszczyk, i sałateczka, i kapusta taka, to bigos nie jest bigos, tylko kapusta z fasolką, takie robię. To z lubelskiego dawno przywiezione, mamusia moja. I to kontynuuję cały czas i moja rodzina również. No i cóż tam, no takie przystawki różne też robię wigilijne. No i te racuszki robię drożdżowe też na... A z ryb to ja robię takie w śmietanie dorsza robię, bo to mnie bardzo, dzieci bardzo lubią. No i drugie to tak smażone karpie jednak karpie. Tak normalnie, tradycyjnie, nie? Nie robię galaretek żadnych, to nie.
Jest po grecku, w galarecie, przeważnie w galarecie karp. Był, bo teraz już tam jestem sam, ale u nas była tradycyjna taka potrawa, sałatka postna. Teraz mało kto robi, bez majonezu, śledź i to było w buraczkach czerwonych. I fasola do tego duża. I ja robię do dzisiaj, bo umiem to robić. Jak przychodzą znajomi, to się dziwią, co to jest. Nigdy w życiu tego nie jedli. A u nas było to od dziecka, pamiętam, zawsze.
Robię tak, pierożki z kapustą i z grzybami, uszka z grzybkami samymi, przesmażane, cebulka do tego dodana. Później robię pierożki z samych grzybków, też z cebulką przesmażane, w cieście drożdżowym i smażone na oleju.
Tak samo i mak. Też to samo. Pierożki z maku na cieście drożdżowym i też smażone na oleju. No, karp, śledź w oleju, śledź w occie. Później, kochana, jeszcze robimy kapustkę z grzybkami i taką wigilijną i do tego dodaję łazanki z ciasta robionego i do tego dodaję jeszcze łazanki. No, sałatka jarzynowa. No więcej tam nic takiego więcej nie robimy, ale przede wszystkim jak przychodzą dzieci na Wigilię, to przede wszystkim muszą być pierożki z grzybami, te w cieście drożdżowym, pierożki z makiem, też w cieście tym drożdżowym, no i przede wszystkim też pierożki z kapustą i z grzybami, ale to już gotowane. Także no, ten karp i smażony, bo dzieci młodsze lubią sam karp smażony, a starsze lubią w śmietanie. I robię w śmietanie. Także, no i śledzie pod różną postacią. No robię przede wszystkim w oleju i przede wszystkim robię w occie, bo to moja rodzina tak więcej jest octowa. I śledzie w occie robimy. No i dzielimy się opłatkiem, życzenia sobie składamy, później prezenty dla wnucząt, dla takie drobne prezenciki dla osób dorosłych, no żeby ta tradycja tak nie choć jest bardzo ciężko, ale żeby ta tradycja nie zaginęła, to takie drobne, drobne takie dla osób dorosłych.
Byłyśmy zapytane o tradycyjne potrawy, czy w ogóle o potrawy na stole wigilijnym. U nas na pewno będą ryby, karp i <clears throat> dorsz w pomidorach. Będzie na pewno tradycyjny kisielek z żurawiną i jeszcze wszystkie, które mam zamrożone owoce. Będzie kutia, z tym, że kutia nie z pszenicy, ale z kaszy perłowej grubej, z pęczaku. No i z bakaliami, z makiem. No już mi ślinka leci.
No
Także wszystkiego dobrego i smacznego.
i jeszcze pierożki oczywiście z kapustą i z grzybami.
Aha, uszka.
No i uszka też z grzybami.
Ano barszczyk.
Barszczyk oczywiście. No i co jeszcze? No i może kapusta też z tym grochem.
Aha, postna kapusta jeszcze.
Postna kapusta z grochem, nie? I z grzybami też, nie? Albo z fasolą też można.
Grzyby, śliwki. No.
No i kompot z suszu, nie? Tradycyjny. No.
Życzymy wszystkiego najlepszego i smacznego.
Życzymy wesołych świąt.
Wesołych świąt. Do widzenia.
Na świąteczne tradycje Kętrzyna i okolic wpływa nie tylko kultura Mazurów, ale także mieszkańców Wileńszczyzny. Właśnie z tego regionu pochodzą śliżyki. Warto pamiętać, że po II wojnie światowej w nasze strony trafiło wielu Polaków z terenów dzisiejszej środkowej Litwy.